David Rumelhart pochodził z małego miasteczka w północno-zachodniej Dakocie. Miał trzech braci, a ich ojciec zachęcał czterech synów do rywalizacji w sporcie i grach. Nie wiadomo, dlaczego zainteresował się psychologią. Zaaplikował na psychologię matematyczną i został przyjęty na studia doktoranckie w Uniwersytecie Stanforda. Psychologia matematyczna jest używana do modelowania procesów umysłowych i opisowej charakteryzacji aspektów zachowania. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym dostaje pracę w Kalifornijskim Uniwersytecie w San Diego jako asystent naczelnego dyrektora Wydziału Psychologii. Kontynuował pracę z modelowaniem matematycznym, ale zwrócił się w stronę tematu kognicji. Głównym pytaniem, które sobie zadawał, to co to znaczy rozumieć. Budował maszyny, które po usłyszeniu kilku zdań potrafiły w cudzysłowie rozumieć lub mieć wgląd w kontekst informacji. Twierdził, że potrzebujemy systemów, które pozwolą nam zintegrować wiele równoczesnych stałych w taki sposób, aby wzajemnie na siebie wpływały. Po przeczytaniu pracy doktorskiej Hintona i po zapoznaniu się z modelami sztucznych sieci neuronowych Andersona opartych o algebrę liniową, Rumelhart uświadomił sobie, że mechanizm poznawania liter, słów, zdań i wglądu w treść można zbudować przy pomocy sztucznych neuronów, czyli jednostek obliczeniowych, które posiadają wagi połączeń. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym Rumelhart i Nurman wydają razem książkę pod tytułem Explorations in Cognition. Współpraca Rumelharta i McClellanda prowadzi do stworzenia interaktywnego modelu percepcji liter. Wyniki badań przekonały obydwu psychologów, że algorytmy sztucznych sieci neuronowych mogą pomóc zrozumieć mechanizm kognicji i percepcji. Rumelhart pracował nad tematem kognicji semantycznej, a następnie dziwnym przypadkiem zachorował na mało rozumianą chorobę nazywaną demencją semantyczną. Jest to postępująca choroba, która powoduje, że pacjent traci zdolność do nadawania znaczenia lub w cudzysłowie zrozumienia umysłowych doświadczeń. Rumelhart twierdził, że równoległe przetwarzanie rozproszone ujawnia teksturę rozproszonej reprezentacji. Niezwykły jest fakt, że dokładnie ten mechanizm choroba, choroba odebrała Rumelhartowi. Jego umysł zniknął.
Wspaniały naukowiec David Rumelhart ostatecznie umiera trzynastego marca dwa tysiące jedenastego. Moim zdaniem jego umysł nadal żyje w sztucznych sieciach neuronowych i projektach takich jak Google Brain, TensorFlow, OpenAI, G P T trzy i DeepMind. Dziękuję.